Latem dwa tysiące dziewiętnastego roku w szesnastu szkołach rolniczych firma Corteva AgriScience zorganizowała akcję edukacyjną Dzielimy się wiedzą. Firmowi specjaliści i doradcy opracowali serię jedenastu tablic edukacyjnych związanych z uprawą roślin. Tablice wywieszono na korytarzach szkolnych i w salach wykładowych. Tablice zawierają informacje między innymi o chorobach i szkodnikach różnych upraw, nie zabrakło informacji o bezpiecznym stosowaniu środków ochrony roślin, a także o hodowli odmian hybrydowych. Trwałe tablice w szkołach o profilu rolniczym będą służyć wiele lat edukacji młodzieży, przyszłych rolników i osób odpowiedzialnych za rozwój branży. Tematyka jest zgodna z programem nauczania, a jednocześnie pokrywa się z zakresem kompetencji działań Corteva.
Pragnę podziękować firmie Corteva, że mogliśmy wziąć udział w akcji Dzielimy się wiedzą, dzięki której w naszej szkole zostało zamontowanych jedenaście plansz. Plansze będą przez wiele lat służyć uczniom obecnie się uczącym, jak i następnym pokoleniom, które przyjdą do naszej szkoły.
Jeżeli chodzi o projekt Dzielimy się wiedzą, uważam, że firma Corteva wyszła z przepiękną inicjatywą umożliwiającą zdobycie przez młodzież szkół rolniczych wiedzy praktycznej, która jest w stanie wykorzystać w swoim gospodarstwie rolnym. Tutaj nie chodzi tylko o przekazanie informacji czysto encyklopedycznej, taką, którą można w książkach zdobyć, ale chodzi o informacje takie praktyczne, które właśnie firma Corteva przedstawia, dzieląc się swoją wiedzą.
Dziękujemy firmie Corteva za podjęcie takiej akcji, za przygotowanie tej, tej, tej grafiki w, w postaci takich tablic i że to wszystko tak w miarę sprawnie przeszło, zostało tutaj u nas zamontowane i będzie funkcjonowało dla takiego ogólnego pożytku naszej szkoły i naszych uczniów i słuchaczy, którzy będą z tych pomieszczeń korzystać.
Dzięki akcji Corteva edukacja dla setek osób stała się łatwiejsza i skuteczniejsza. Akcja została przyjęta przez uczniów, grono pedagogiczne i dyrekcję szkół z dużym entuzjazmem. O przeprowadzonej akcji informowały też rolnicze media branżowe.